Związki zawodowe to jest taki dziwny twór, który mówi, że troszczy się o pracowników, ale zawsze jak no, dochodzi co do czego, czyli rząd reaguje pozytywnie na postulaty związkowców i wprowadza to, co oni mówią, w życie, no to wszystko zaczyna się sypać. Czy związki zawodowe tak naprawdę walczą o coś pozytywnego? Dzisiaj się nad tym zastanowimy. Kamil Frydlewicz, witam w Kuchni Politycznej. Zorganizowali oni liczne protesty pod Sejmem, największy w tym roku. Były także śmieszne epizody, jak na przykład pomnik dla premiera, czapka z Peru. No ale mówiąc już poważnie, jakie były główne postulaty związkowców? Po co oni tam właściwie przyjechali? No takie trzy podstawowe rzuciły mi się w oczy, słysząc ich skandowania czy rozmów właśnie pod Sejmem. Pensja minimalna, podwyższenie, radykalne podwyższenie pensji minimalnej, to jest jeden postulat. Drugi postulat to yy, wycofanie się z elastycznego czasu pracy, z tych zmian, które rząd wprowadził. I trzeci, i trzeci postulat to yy, tworzenie nowych miejsc pracy, jak najszersza ingerencja rządu w celu tworzenia nowych miejsc pracy. No, zacznijmy od pierwszego. Pensja minimalna. Żeby dobrze zrozumieć, jak, co powoduje podwyższenie pensji minimalnej, ja posłużę się takim przykładem. Wyobraźmy sobie, że stworzyłem jakiś nowy, nową czynność, nowy mechanizm w gospodarce. Na przykład tworzenie gwoździ takich zaokrąglonych. Nie ma jeszcze takich. A stworzyłem, a wymyśliłem, że coś takiego może być. Mogę to produkować i może to się komuś nawet przydać. Takie zaokrąglone gwoździe. No i policzyłem sobie, ile muszę w to zainwestować, ile muszę płacić pracownikom, kupić maszyny i tak dalej, żeby wyjść na tym na czysto. No i wyszło mi, że że muszę płacić tysiąc złotych moim pracownikom, żeby wyjść na tym na czysto, żeby ta firma mo- mogła w ogóle na rynku przetrwać. No i mam znajomych, którzy chętnie będą pracować ze mną, chętnie będą w tej firmie pracować, będą tworzyć te gwoździe za tysiąc złotych miesięcznie. No i co? Ja tego nie mogę zrobić. Ja nie mogę stworzyć tej firmy, nie mogę zatrudnić tych pracowników, bo rząd mi nie pozwala. Rząd każe mi płacić tysiąc sześćset złotych pracownikom. Tak naprawdę to jest więcej, bo jeszcze część kosztów pracownika pokrywa pracodawca. ZUS, część, część zusu płaci pracodawca. Te tysiąc sześćset złotych pensji minimalnej, która jest dzisiaj, tak naprawdę jest więcej. No i więc ja nie mogę tego zrobić. Proszę zauważyć, traci na tym i konsument, który nie będzie mieć tych fajnych zaokrąglonych gwoździ, nie, nie będzie mógł ich kupić, traci pracodawca, czyli ja nie będę mógł stworzyć tej firmy, nie będę mógł przyczynić się do wzrostu gospodarczego i tak dalej. No i tracą ci moi znajomi, którzy chcieli pracować, którzy chcieli mieć te tysiąc złotych miesięcznie. Nie będzie jakaś bardzo, yy, yy, nie wiem, <laughs> zaawansowana dla nich praca, yy, ale będzie to przynosiła, przynosiła im satysfakcję.
Będą mogli oni to robić, ale, ale niestety rząd im na to nie pozwala. Nie pozwala im na założenie takiej firmy właśnie, no bo jak ja mam im płacić tysiąc sześćset złotych, no tak naprawdę to jest tysiąc, około tysiąc osiemset złotych, no to mi się to nie opłaca, ja tej firmy nie stworzę, tak? Proszę zauważyć, wprowadzenie pensji min- minimalnej powoduje, że tracą trzy grupy, czyli wszyscy tracą i konsumenci, i pracodawcy, i pracownicy. No absurd. Prawda? Trzeba obniżyć pensję minimalną najlepiej do zera, żeby każdy mógł pracować, każdy mógł pracę znaleźć i tak naprawdę yy, zlikwidowanie pensji minimalnej powoduje, że bezrobocie spada tam kilkakrotnie. Tak jest. Jaki był drugi postulat? Drugi postulat to było yy, a, elastyczny czas pracy. <laughs> No, dzisiaj jest tak, że są firmy sezonowe, są firmy, gdzie popyt na dane produkty jest, jest większy bądź mniejszy. Tak? Czyli jak, jakaś firma przez dwa trzy miesiące może pracować na pełnych obrotach, potem te obroty zwolnić. Tak? No i dzięki elastycznemu czasowi pracy pracownik może przychodzić na dziesiątą i pracować do piętnastej, albo na siódmą i pracować do dwunastej, jak, jak na przykład nie ma co robić, jakieś tam drobne czynności tylko. I dzięki temu on może się zatrudnić w dwóch firmach i pracować tutaj przez pięć godzin, tutaj przez pięć godzin, tak? A jak będzie już, yy, będzie już co robić w tej firmie, trzeba będzie produkować zna, znacznie więcej, bo popyt wzrośnie, no to może pracodawca zatrudnić tego człowieka na dziesięć dwanaście godzin. Jeśli pracownik tego, pracownik tego chce, to może, pra, może tak pracować od dziesiątej do piętnastej albo od siódmej do osiemnastej, tak? Jeśli tego właśnie wymaga, wymaga popyt. No ale dzisiaj tego, znaczy dzisiaj właśnie to może zrobić, tak? Jak mamy elastyczny czas pracy. Związki zawodowe chciałyby natomiast, żeby pracodawca takiej możliwości nie miał. No i automatycznie, automatycznie bardzo wiele firm kończy swoją działalność, no bo nie jest w stanie utrzymać na rynku, płacąc pracownikom za coś, czego nie robią, tak? No bo w danym okresie ta firma potrzebuje albo mniej pracowników, albo zatrudniać ich na tam nie dziesięć godzin, a trzy godziny, tak? Więc jeśli prawo będzie zmuszało firmy do utrzymywania tych pracowników na pełnym etacie osiem godzin, no to ta firma po prostu zbankrutuje, czyli znowu stracą konsumenci, nie będą korzystać z dobrodziejstw, które produkuje ta firma, pracodawcy, no i pracownicy, tak? Oni w ogóle nie będą mieli pracy, mogą sobie tu pracować trzy godziny, tutaj pięć, tutaj dziesięć godzin, no to nie będą mogli w ogóle pracować, czyli stracą na tym oczywiście pracownicy również. No i czwarty, i trzeci postulat, taki główny, to tworzenie nowych miejsc pracy. Jak rząd się za to zabiera, to oczywiście miejsc pracy ubędzie. To mieliśmy tego przykład w Stanach Zjednoczonych, jak prezydent Obama Ogłosił, że jego polityka, tam parę lat temu to było, ogłosił, że jego polityka spowodowała, że powstało trzy miliony nowych miejsc pracy. Hurra! Super! <laughs> Tylko że w tym samym czasie, właśnie kiedy powstawały te trzy miliony miejsc pracy, miejsc pracy straciło pięć milionów osób. No tak zawsze jest, bo jeśli rząd tworzy miejsca pracy, to tworzy je w sposób sztuczny, a więc tam, gdzie tak naprawdę nie potrzeba wydobywać węgla, nie wiem, tworzyć gwoździ i, i tak dalej. Czyli musi zabrać pieniądze tym, którzy już dobrze pracują, opodatkować firmy, pracowników, konsumentów i tak dalej, żeby dać te pieniądze w to miejsce, gdzie tej pracy nie potrzeba. Czyli tam miejsc pracy ubywa niestety, a przybywa tam, gdzie to nie jest potrzebne. Czyli te firmy i tak zbankrutują, ale przez to, że rząd w to ingeruje, to bankrutują również te dobre firmy, bo rząd dodatkowo musi je opodatkować. Szanowni Państwo, ja to czasem tak mówię, że, że trzeba dyskutować, trzeba utrzymywać pewien konsensus, natomiast w przypadku związków zawodowych to ten konsensus jest absurdalny. No, jeśli jest jakaś instytucja, jakiś, jakaś grupa osób, która jest szkodliwa dla wszystkich, to po prostu trzeba ją zlikwidować. Gangi czy mafie są instytucjami, które są szkodliwe dla wszystkich, no i związki zawodowe także są rzeczą, która jest szkodliwa dla wszystkich. Także ja apeluję o zlikwidowanie związków zawodowych, a nie o polemikę, czy należy zrobić to, czy tamto. Zlikwidujmy związki zawodowe. Do zobaczenia.